Siema. Siema. O, super, słychać, super. Dziękuję widzowie za te 108 subów. Bardzo wam dziękuję za 108 subów.
O, super, słychać, super. Dziękuję widzowie za te 108 subów.
Bo naprawdę,
Bardzo wam dziękuję za 108 subów.
no i cieszę się, że to mikro naprawiłem. Siema, ten Oliwier Lipiński.
Dziękuję widzowie za te 108 subów.
Bo naprawdę,
Bardzo wam dziękuję za 108 subów.
no i cieszę się, że to mikro naprawiłem. Siema, ten Oliwier Lipiński. Siema, siema, siema. Tak, więc co robimy dzisiaj? Tak, dzisiaj jest promowanie i ocenianie kanałów i też gramy, będziemy grali w Robloxa. Więc co, opuść stream. Dobra, czekajcie, YouTube. Odśwież swój kanał. Dobra, promowanie i ocenianie kanałów.
Odśwież swój kanał.
Twarz ten była na wczorajszym live'ie.
Promowanie i ocenianie kanału.
No szkoda, że cię nie było, Oliwier, bo spoko live'ik był.
Twarz ten była na wczorajszym live'ie. No szkoda, że cię nie było, Oliwier, bo spoko live'ik był.
Więc ten. Free Admin na pewno dzisiaj na live'ie będzie. Więc tak, więc Free Admin będzie.
Więc ten.
A wy zapisujcie się do tego, do losowania, bo za chwilę losowanie
Free Admin na pewno dzisiaj na live będzie. Tak, Free Admin będzie.
o promo lub o ten, lub o ocenkę, więc ten lecimy.
A wy zapisujcie się do tego, do losowania, bo za chwilę losowanie
Ja sobie kopiuję linka.
o promo o ten lub o ocenkę, więc ten lecimy.
Czekajcie. Nie statystyki, nie, a tu, dobra.
Ja sobie kopiuję linka. Czekajcie.
Dobra, i zapisujcie się hasło promo, piszcie hasło promo.
Status, nie, nie,
A nie, bo to nie ten, czekajcie.
dobra, i zapisujcie się hasło promo, piszcie hasło promo.
Czekajcie widzowie, Ctrl C, czekajcie, stream.
A nie, bo to nie ten, czekajcie. Czekajcie widzowie.
Dobra, mamy teraz, nie, jeszcze nie to.
Stream.
Dobra, mamy teraz. Nie, jeszcze nie to.
Czekajcie. A, dobra. Okej, nie pisz, jak nie chcesz, to nie, bo to jest dla chętnych ten. Znaczy, no, jak chcesz, to się zapisz, ale jak nie, no to nie.
Okej, nie pisz, jak nie chcesz.
Bo też nie jesteś sam, bo wiele osób nie wie, że jest live.
Bo to jest dla Jak chcesz, to się
O Jezu, co ja robię?
Bo też nie jesteś sam, bo wiele osób nie wie, że jest live. O Jezu, co ja robię?
Opuść stream, dobra. Wklej link. Oby to był dobry link. Dobra, dobry link. Więc dobra. Wszyscy piszcie promo. Ci, co chcą być na losowaniu, a my robimy nową ankietę.
Oby to był dobry link. Dobra, Wszyscy piszcie promo. Ci, co chcą być na losowaniu.
Czekajcie.
A my robimy nową ankietę.
Dobra. Dobra, dawajcie propozycje, w co możemy zagrać.
Dobra, dawajcie propozycje, w co możemy zagrać.
No ja wiem, Oliwier, że tylko ty jesteś, ale pewnie zaraz jakaś osoba wbije.
Dawajcie propozycje, w co możemy zagrać. No ja wiem, Oliwier, że tylko ty jesteś, ale pewnie zaraz jakaś osoba wbije.
Dawajcie propozycje, w jakie gierki możemy zagrać. Dobra, Oliwier prosił o free admin, więc damy mu te.
Dawajcie propozycje, w jakie gierki możemy zagrać.
Dobra, okej.
Oliwier prosił o free admin, więc damy mu te.
Co gramy? Okej, w co gramy? No i okej.
Co gramy?
Free admin.
Okej, w co gramy? No i.
Dobra, dawajcie drugą propozycję, w co możemy zagrać. I zaraz lecimy. Ja sobie trochę kamerę poprawię.
Dobra, dawajcie drugą propozycję, w co możemy zagrać. I zaraz lecimy.
O Jezu.
Ja sobie trochę kamerę poprawię.
Ej, live'a wywaliło, widzowie? No ale są lagi, no nic.